Audiodeskrypcja modelu pomnika psa Dżoka. Tytuł: Model pomnika psa Dżoka. Autor: Bronisław Chromy. Technika: rzeźba brązowa patynowana na zielono. Wymiary: wysokość czterdzieści pięć centymetrów, szerokość trzydzieści centymetrów. Własność Autorskiej Galerii Bronisława Chromego w Krakowie. Opis. Figuralna brązowa rzeźba przedstawia psa siedzącego na dłoniach, które otaczają go niczym baldachim. Realistyczna rzeźba wykonana z patynowanego na zielono brązu o szorstkiej, matowej powierzchni została osadzona na kwadratowej podstawie postumencie. Pomimo uproszczonej formy rzeźbiarz wiernie odtworzył fizjonomię psa i detale dłoni z zaznaczonymi liniami papilarnymi. Centralnym elementem rzeźby jest naturalnej wielkości figura smukłego, krótkowłosego psa, kundelka o pociągłym pysku, opadających uszach i długich łapach. Rzeźbiarz ukazał go siedzącego na dwóch olbrzymich dłoniach ułożonych obok siebie w geście podtrzymania i opieki. Dotykając się palcami, wydają się osłaniać i chronić siedzące zwierzę. Pies wyciąga w kierunku przechodniów prawą łapę. Ma smutny wyraz pyska i opuszczone uszy, co sugeruje tęsknotę lub oczekiwanie. Rzeźba osadzona jest na kwadratowej podstawie o regularnym, geometrycznym kształcie. Kontekst dzieła. Pomnik psa Dżoka został odsłonięty na bulwarze Czerwińskim nad Wisłą pod Wawelem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Upamiętnia on niezwykłego psa Dżoka, który przez kilka miesięcy czekał na swojego opiekuna na rondzie grunwaldzkim. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku podczas spaceru opiekun zasłabł i zabrany z ronda przez karetkę wkrótce zmarł. Wierny pies wytrwale jednak czekał, nie pozwalając nikomu się stąd zabrać. Dokarmiany przez krakowian, bezskutecznie oswajany, dopiero po kilku miesiącach dał się oswoić i przygarnąć jednej z krakowianek. Niestety, jak podaje miejskie podanie, po jej śmierci, wałęsając się po okolicy, zginął pod kołami pociągu. Pomnik został odsłonięty staraniem wielu krakowian, znanych osób i organizacji, a wśród nich Towarzystwa Przyjaciół Zwierząt w Krakowie. Jego autor, Bronisław Chromy, twórca pomnika Smoka, specjalizował się w rzeźbach zwierząt. Symboliczny pomnik Dżoka jest wyrazem hołdu dla psiej lojalności, oddania i wierności. W chwili odsłonięcia był trzecim tego typu pomnikiem psa na świecie. Autor audiodeskrypcji Joanna Gellner. Konsultacja i korekta Adrian Wyka i Elżbieta Lang. Czytał Marcin Baran.